Dębiczanie chętnie wzięli udział w pikniku kawaleryjskim zorganizowanym przez miasto Dębica, Miejski Ośrodek Kultury oraz Stowarzyszenie Kawalerii Konnej w Dobryninie imienia piątego Pułku Strzelców Konnych. Impreza miała charakter piknikowy i rekreacyjny, ale z licznymi walorami edukacyjnymi. Przypomnijmy, że Dębica była ostatnim miejscem postoju piątego Pułku Strzelców Konnych, który z miasta nad Wisłoką wyruszył na wojnę obronną we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dębica to miasto związane z pułkiem, ale także z postacią generała Tadeusza Bora Komorowskiego, pułkownika kawalerii Wojska Polskiego, generała dywizji Polskich Sił Zbrojnych, a także komendanta głównego Armii Krajowej i premiera rządu R P na uchodźstwie.
Mija siedemdziesiąt siedem lat od dnia, kiedy generał Tadeusz Bór-Komorowski wydał rozkaz o wybuchu Powstania Warszawskiego, o podjęciu walki.
Posadem na pewno. Posadem. Polutnikówce.
To szczególna postać, mówię o Tadeuszu Borze Komorowskim, dla nas Dębiczan, bowiem to właśnie generał Bór tutaj służył w armii austro-węgierskiej, to z Dębicy wyruszył na wojnę polsko-ukraińską w strukturach, w szeregach dziewiątego Pułku Ułanów, a później walczył w wojnie polsko-bolszewickiej.
Ucicielsce. Ludwików. Paweł była z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Blisko, blisko. Ciepło. Koło ratunkowe, ciepło, ciepło. Szósty, zgadza się. Szósty, tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć.
Dzisiaj łączymy właśnie wątki kawaleryjskie, wspominając piąty Pułk Strzelców Konnych.
Tam jest siodło jedno, to po prawej stronie tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć.
Przed nami premierowy pokaz filmu o dziejach piątego Pułku Strzelców Konnych, a później lekcja śpiewu patriotycznego, bowiem właśnie łączymy wątki kawaleryjskie z wątkami z historią Powstania Warszawskiego.
Od razu proszę powiedzieć to lewe siodło z którego roku? To oficerskie. Który rok jest siodło z oficerskiego? Jak ktoś odpowie, którego roku jest?
Głównymi bohaterami pikniku historyczno-patriotycznego byli rekonstruktorzy ze Stowarzyszenia Kawalerii Konnej piątego Pułku Strzelców Konnych.
My kultywujemy tradycję piątego Pułku Strzelców Konnych, czyli barwy, odtwarzamy tradycję. Ten. Są dwa stowarzyszenia, jest też drugie towarzyszenie z Dobrynina, które przywieźli konie, też właśnie imieniem piątego Pułku Strzelców Konnych. Mamy rzędy końskie, mamy białą broń, czyli szable, lance, to, to czym oni walczyli, czyli broń, broń sieczno-kłującą. Tutaj kolega wytwarza szable, bo no dzisiaj te, prawda, ta broń no nie jest tak ogólnie dostępna, a chcemy to wiernie otworzyć, tak jak nasze mundury na przykład też historycznie szyjemy, specjalnie zamawiamy, żeby były wiernie otworzone krój i, i wzór, czyli, czyli chcemy to przekazać młodzieży, bo dzisiaj to jest, takie, to jest taka trochę żywa lekcja historii, bo jeśli my to, te tradycje kultywujemy i przekazujemy je młodzieży, to na pewno więcej zapamiętają niż gdy przeczytają to tylko w książkach.
Zarówno dorośli, jak też dzieci z dużym zainteresowaniem brali udział w atrakcjach przygotowanych przez organizatorów pikniku kawaleryjskiego w Dębicy.
Patrząc na entuzjazm dzieci, które chętnie korzystają z przejażdżek koniami w rzędach ułańskich piątego Pułku Strzelców Konnych, myślę nie tyle, że warto organizować tego rodzaju wydarzenia, ale jest to naszą powinnością i koniecznością, a szczególnie, e, że uczymy w ten sposób historii, a później wspólnie wyśpiewamy piosenki Powstania Warszawskiego i wspólnie w ten sposób będziemy edukować i uczyć się naszej historii.
W programie imprezy między innymi były przejażdżki konne oraz prezentacja umundurowania i broni piątego Pułku Strzelców Konnych. Dębiczanie z dużym zainteresowaniem oglądali pokazy, broń i rozmawiali z gośćmi tego historycznego wydarzenia.
Dowiedzieliśmy się, że będą konie, oprowadzanki z końmi, a córa bardzo lubi konie, czasami mamy okazję przejechać się konno i dlatego też tutaj stoimy w kolejce, żeby się przejechać.
Ja zawsze byłem zainteresowany wojskowymi sprawami, ciągnęło mnie do tego. Lubię dowiadywać się ciekawostek nowych o broni, o, o tamtych dziejach, co się wydarzyło. Jak to, no, jak to każdy, powiedzmy, młody chłopak, byłem zafascynowany żołnierką. No.
Dla dzieci przy okazji spaceru, żeby coś mm, zobaczyły, coś historyczne, jakieś ciekawostki. No i te konie.
Zdecydowanie najwięcej radości z możliwości przejechania się konno mieli najmłodsi mieszkańcy naszego miasta i regionu.
Było bardzo fajnie. Mój, mój brat się bardzo bał tego i, i postanowił nie jeździć. Mu- Namawiałam go trochę, bo to naprawdę fajne.
Nie bałam się, no normalnie też jeżdżę konno. <laughs> Tylko na mniejszych koniach, ten był bardzo duży.
Zatem za nami kolejna udana impreza w Dębicy łącząca rekreację na świeżym powietrzu z żywą lekcją historii, która z pewnością jest szczególnie cenna dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta.